Widać, że pogoda niezła do latania. Oby na morzu, kurczę, nie wiało, szczerze mówiąc. Wolałbym być już w pracy, niż, kurczę, utknąć znowu kolejny dzień. Znaczy znowu. Niż utknąć kolejny dzień gdzieś tam w hotelu. A tak, wiesz, jesteś w pracy, to jesteś w pracy. Przynajmniej przerwa od alkoholu, człowieku. Dobra, gdzie ta taksi? Proszę bardzo, lotnisko. Taka pogoda w kratkę. Wejdziemy do środka, zobaczymy od góry, czy jakieś helikoptery latają, czy nie. Co tam się dzieje. Jak tu, człowieku, iść? Historia lubi się powtarzać. To samo co w zeszłym miesiącu. O kuźwa. 137. No pierdolę, kurwa. Co jest? Ktoś mi fuja zrobił. Excuse me.
Yep.
Where's the room 137?
137?
Yeah.
So you have to go back there and turn left. Or you can go there, just there, and turn right.
Okay, perfect. Thank you.
Yeah. Go to the end of the corridor and turn right.
Thank you. Cheers, mate.
You're welcome.
Ja pierdolę. Kurwa, chuj szczerze. Działa? Działa. No i tak. Gdzie uchylić okno? To się zamyka? Kurwa, ty. To się nie zamyka i chuj. Czujesz to? Nie idzie zamknąć okna. A nie, tak się zamyka. Ale wiksa. Prymitywne trochę. Kurde, cały hotel obszedłem dookoła, żeby tu trafić. No zła pogoda, nie wylecimy dzisiaj. I tak wcześnie nam powiedzieli, jest godzina, proszę was, <clears throat> 13. Sorry, 14. Patrzyłem na aplikację, widziałem, że kurde dzisiaj może być kiepsko, bo straszne wichury są na Morzu Północnym, akurat w tej lokalizacji, gdzie jest nasza platforma. 40 knots wiatry, 5,5 metrowe fale. Limit jest 35 knots na naszą platformę, żeby helikopter mógł wylądować na deku, także dobrze, że skancelowali i dobrze, że wcześniej to zrobili, a nie na przykład koło 17, 18, bo zawsze lubią nas trzymać na tym kurde heliporcie dosyć długo i dopiero pod koniec ci powiedzą, że nie wylecisz, kurwa, ty siedzisz głodny, chopie, ach, masakra, nie? Także no cóż, dzisiaj zostaję w hotelu, oczywiście firma tutaj zabukowała ten hotel. Akurat jest nas trzech z firmy, także luz. To jest, no standardowo, kurde, stary, no wiesz, no wyro, kurde, spoko TV. Łazienka, żeby się wykąpać, klocka szczelić i tyle. No. Dobrze jest, kurde, nie ma co narzekać, słuchajcie, za darmo, także za darmo. No, za darmo, także za darmo. Za darmo i dobrze. No. Za darmo, bo firma płaci. Mamy wliczone tutaj Mamy wliczone 10 funtów na lunch do wykorzystania, 20 funtów na obiad do wykorzystania, tam chyba po 17 i rano śniadanie też jest wliczone w cenę, także przynajmniej nie będę musiał płacić za jedzonko. No i bajka. Jutro check-in 9:15. Zobaczymy. No jutro pogoda wygląda ok, także mam nadzieję, że jutro wylecimy. I tak fajnie, że to będzie jutro, że jutro polecimy, a nie dzisiaj, bo na przykład gdybyśmy wylecieli koło tam 16, 17, na platformie bym był około tam godzina lotu, 18, 17 wylatuje, 18 jestem na platformie. Stary, praktycznie masz pół godziny czasu, żeby przygotować się na nocny shift. Także wyobraźcie sobie, co jest potem rano. Kończysz pracę o 7:30, jesteś wyjebany, człowieku, jak kapcie Mojżesza, nie? I jedynie o czym marzysz, to się wykąpać i spać. Także tutaj spoko, jutro rano wylot, także na spokojnie będę na platformie około 11. Zdążę się jeszcze położyć, troszeczkę przekimać, przygotować się na swoją pierwszą nockę. I co jest ważne, nie 21 dni do zrobienia, ale 20. O. I to się liczy, kurde. Dobra, ja chyba spadam na browarka, idę na lunch i tyle. Trzymaj to się. Powrót do pokoju. Dwa piwka wciągnięte. O, tutaj na wieczór. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Soczek na rano. Nie przewiduję kaca dzisiaj. Jutro trzeba do pracy jechać. O, cyk. Proszę bardzo. O, proszę bardzo. I tu jeszcze. O, proszę bardzo. To na lunch. To wyrzuć, tego nie potrzebujesz. Nie, dobra. To, to i to za frytki. Oprócz browara, bo nie wykorzystałem 10 funa na lunch, bo już za późno na lunch, także wziąłem sobie słodkie. Co nie ten, to wezmę do pracy. Zasłonimy. Mnie gnój nie podglądał. Się człowiek mógł normalnie, kurde, śmigłem pobawić. Dobrze, no to co, kurde. Tak myślę, może by dzisiaj jakiegoś live'a zrobił na YouTubie, kurde. Dawno nic nie było. Która jest godzina? 16, 17:30, kurde, nie, 16:30. Godzina dwie mam do obiadu. Ta, po obiedzie sobie zrobię jakiegoś live'a. Tak myślę, odpalę. Tak dla jaj, zobaczymy, kto tam przyjdzie. No i wy i tak nie będziecie wiedzieli, bo dopiero oglądacie ten film. Oglądasz, pewnie jak oglądasz ten film, to już będę dawno, dawno na platformie zapierdzielał. Ale dobra, sprawdźmy, kurde, telewizja. Działa czy nie działa? Gdzie jest pilot?
Pokaż to. Dobra, co tu mamy w tej telewizji? Żebym czasami nie musiał swojej polskiej telewizji odpalić. No dawaj. Zawsze brałem, kurczę, wiecie co, Fire Sticka ze sobą na takie wyprawy, ale odkąd właśnie zostaję u kumpla na chacie, to tego nie robię, ale jak biorę Fire Sticka, to mam swoją polską telewizję, także jak ktoś chce, polecam. Media Delta Player, logujesz się. 6, czekaj, 7 funtów chyba kosztuje na miesiąc. Polska telewizja, wszystkie kanały, jakie byś tam nie chciał, sportowe. I wtedy sobie podłączam, kurde, Fire Sticka pod TV w takim hotelu i polską telewizję oglądam, nie? A tak bym musiał przez telefon oglądać. Ale dobrze jest. Dobra, słuchajcie, ja sobie otwieram piwko, relaksuj się. Pójdę na obiadzik i później chyba odpalę sobie live'a. Siemanko. Kolejny dzionek. Pogoda spoko. Także dzisiaj wylecimy. Mamy 7 rano. Muszę, kurde, ogarnąć tutaj trochę. Przecież takiego syfu nie zostawię. Wiesz, no tak. Wiadomo, i tak sprzątaczki przyjdą tutaj ogarnąć temat. O, to trzeba schować. To najważniejsze. Kawusia. Tutaj jeszcze syfu nigdzie nie ma. Nie zostawiłeś syfu? Nie, dobrze. Spoko. Nie nagrywałem wczoraj już nic, bo kurde, chciałem cały dzień sobie w hotelu zostać. Szczerze mówiąc, nie chciałem się nigdzie ruszać. I mówię, a wezmę sobie, kurde, nie wiem, tabletę, odpalę YouTube'a. No i co się stało? Z racji tego, że mam, <laughs> jak to się nazywa, iPad? Kuźwa, ten Apple, tak? Apple tableta, nie wiem, jak to tam się nazywa, ale jest to pierwsza generacja, która kiedykolwiek wyszła. Nie można już robić, kurde, update'ów na nią, czyli jakiegoś nowego iOS-a nie można ściągnąć. Tak, iOS, tak dobrze się nazywa? iOS, czy jakoś tak? No i nie mogłem zrobić, kurde, update'a odnośnie aplikacji YouTube i to mi, kuźwa, nie działa. Tam, kurde, coś mi się wyświetlało, że masz starą wersję, żeby pobrać tą aplikację, musisz, kurde, nowego software'a ściągnąć, jakieś tam pierdoły takie. No i cóż, no i kurde, musiałem zapieprzać, chłopie, do centrum, do Aberdeen, z tego względu, że no żeby kupić tableta nowego. I tyle, no, co będę tłumaczył, kuźwa, jasne. Muszę się wysłowić dzisiaj od rana. Kupiłem nowego, ale nie żadnego już iPada, ani tych rzeczy, dziękuję. Jakieś tam Lenovo coś, kurde. Chodzi? Chodzi, kurde. Live wszedł wczoraj na nim, także zajebiście.
Na tym starym, kurde, moim już nawet live nie chciał iść, nie wiem, coś tam się zacinało. Stary po prostu był, nie? Ale mam go już w cholerę czasu, mówię, to pierwszy, który wyszedł w ogóle, pierwsza generacja tabletów od jabłuszka. No a teraz, cóż, idę sobie chyba fajeczkę skropić. Jeszcze pół godzinki i będę śmigał na lotnisko. Patrzyłem na skaner. No, pogoda jest spoko na dzisiaj, także można latać. Ale jaja. Wygląda wszystko czerwono dookoła. Tam, gdzie jest czerwone, tam helikoptery nie latają. Czerwone platformy. Jesteśmy na pomarańczowy. Tak samo było wczoraj, nie wylecieliśmy. Ładne cyrki. Nic nie lata, kuźwa. Zobaczymy. Siemanko. Historia lubi się powtarzać. <clears throat> Zapalne światło. Ten sam hotel. <laughs> Kurde. Wyleciliśmy. Lecimy helikopterkiem i po godzinie czasu piloci mówią, że niestety nie możemy wylądować, za duża mgła jest, wracamy do Aberdeen. Wróciliśmy do Aberdeen. Przytrzymali nas jeszcze z półtora godzinki i skancelowali lot. Także wracamy jutro 7:45 check-in znowu, ale na jutro pogoda jest jeszcze gorsza niż dzisiaj. No ale cóż, no słuchajcie. Zostaję w hotelu. Darmowe żarcie, oczywiście wszystko opłacone przez firmę. No i tam, no kurde, godziny lecą, hajs leci i pasuje, nie? Przejść po jakieś kurde zakupy, jakieś piwko, obiadzik sobie zjeść i tyle. Także no, widzimy się jutro, już dzisiaj nic nie będę nagrywał, bo już się nie chce, kurde. Zobaczymy, jaka jutro pogoda, czy jutro się uda wylecieć, także do jutra. Idziemy na zewnątrz trochę, ile można w hotelu siedzieć. Google Box przed telewizorem. Zapalniczka jest, jest. Dobra.
Weź kartę. Kurde, ktoś baloniki zgubił. Jakieś weselicho mnie ominęło, czy jak? Leonardo Inn. Nawet spoko hotel. Aż kurde, nie chce mi <clears throat> się tam siedzieć. Muszę trochę wyjść się przewietrzyć. Dochodzi 21 godzina. Chwilę się przewietrzyć i trzeba spać, coś tak czuję. Kurde, spokój. Zero wiaterku. Kuźwa, już nie wiem, co jest lepsze. Dotrzeć do pracy, kurde, i zacząć swoją nockę. Te dni będą szybciej uciekały niż siedzieć, kurde, w hotelu cały dzień. To taka chujnia. O, ładny Mercedesik. Cela. O, kuchnia. Tam po drugiej stronie ulicy też jest drugi taki hotel, Leonardo. Jak szliśmy dzisiaj do tego hotelu, to tak, kurde, poszliśmy najpierw tam. Mówię, chyba tam nam zabukowali, bo dzwonią z ofisu, że Leonardo Inn. Idziemy tam, się okazało, że nie. <laughs> Że jednak w tym. Akurat tutaj wczoraj też zostaliśmy w tym hotelu. Nawet spoko. Żarcie kijowe, menu jest takie, kurde, okrojone bardzo. A może jakieś parę hamburgerów do wyboru, jakaś pizza i praktycznie chyba stejki to na tyle. Żadnej tam, wiesz, nic z kuchni takiej, kurde, typu pasta i takie rzeczy. I drogo, kurde, bo 17 funt na człowieku za hamburgera. To i trochę frytek. Masakra. O, kuźwa. Już ktoś, kurde, wózek zostawił. Ludzie mają tupet, nie? O, kuźwa. Co tam, check-in jutro? 7:45. Trzeba stać o 6:30, przyjść sobie na śniadanie tutaj. Opitolić chociaż coś, bo jutro na lotnisku sklepik jest zamknięty, także nie będzie można nic kupić. Żadnej tam bułki czy czegoś. A podejrzewam, że długo nie będą nas trzymali tam, bo Tak, sklep zamknięty. Byśmy mieli tam siedzieć do 14, no to niestety, ale muszę nam załatwić jakieś jedzonko. Taki jest układ w kontrakcie. <clears throat> Także nie mogłem nas za długo trzymać. No, patrząc na pogodę, no nie zapowiada się kolorowo na jutro, także no zobaczymy, co to tam jutro wyjdzie. O kuźwa. Dobra, nie ma co, słuchajcie, idę w kimę. Zobaczymy, co tam jutro dzień przyniesie. A dzisiaj <clears throat> patrzyłem teraz na tablicę. Można lecieć dzisiaj. Czyli dzisiaj wylecimy. Dobrze, bo już mi się nie chce latać z tą walizką, szczerze mówiąc. Starczy tego wolnego. Jutro popracować.